Siemanko, witajcie, z tej strony FanCity, a to kolejny odcinek z gry Tenants, ale na początku losowanie, kto wygra klucz do tej wspaniałej gierki. Mam napisane wszystkie osoby, które brały udział, czyli napisały komentarz, każdy jest napisany podwójnie, więc macie większe szanse, a ja teraz klikam spację i zobaczymy, kto będzie tym szczęściarzem i wygra tą gierkę. Zwycięzcą jest Funieks! Napisz do mnie z tego maila, na którym masz konto na YouTubie, a ja wyślę ci gierkę. Gratulacje dla zwycięzcy, a teraz lecimy do kontynuacji remontu. W odcinku poprzednim troszkę mnie poniosło i zabrakło mi pieniędzy na wykończenie tej kawalerki. Musimy sobie wyremontować tą przyczepkę. Mamy na to dosyć spory budżet, co mnie osobiście cieszy. I tutaj musi być tak, wykończenie podłogi faktycznie nie jest wykończona. Dobrze. Wykończenie ścian też nie są wykończone. Dobrze, to będzie, myślę, fajne gniazdko. Mamy tak, mamy łazienkę za taką zasłonką, tu jest powiedzmy sypialnia, a tutaj nie wiadomo w sumie co, jakieś po prostu wejście. A gdzie, gdzie tu się w ogóle do, do tego wchodzi? A tu jest wejście. Yy, co? Tu jest... Czy tutaj w ogóle nie ma wejścia do tego pomieszczenia? Chyba tak. Bo niby, no tak, bo to jest samochód. Czyli tu musimy sobie jeszcze wejście. A nie, tu jest wejście. Trochę dziwne wejście, bo ja bym je bardziej zrobił tutaj. Żeby tak nie od razu do, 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 do sypialni. No ale okej. Okay. Po kolei. Podłogi. Muszą być panele. O, zarąbiście. Bardzo fajnie. I musimy sobie tak zrobić. Na przykład tutaj sobie zrobimy takie troszkę jaśniejsze. W pokoiku sobie zrobimy... A, bo tu już są, tak? Okej, <laughs> okay. Dobra. Także to już wykończyłem. Także będą takie fajne, jasne. Wykończenie ściany. Muszą być ściany zielone, tylko muszą być zielone tam tylko gdzie nie ma, czy mogą być gdziekolwiek takie zielone. Może sobie zrobię z takim fajnym paskiem. Tu, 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 trzydzieści siedem procent, tu, tu. Dobra, to sobie wykończymy od razu tutaj wszystko. Okej, taki będzie ciekawy przedpokój. O, tu jeszcze. Dobra, gotowe. Szafka kuchenna. O, czyli musi być kuchnia. Także tutaj będzie taka fajna, malutka kuchenka. Szafki kuchenne muszą być dwie. Myślę, że z szafeczkami tutaj ładne zrobimy. Jedną taką i drugą taką. Dobra. Myślę, że całkiem spoko. Kuchenkę. Kuchenkę sobie to, to jest taka... Oj. W sumie, ej, to by było całkiem spoko. Ale nie. Damy sobie jednak taką. Albo taką. Kucheneczkę gazową. Do tego zlewku. A i tutaj nie ma prądu, tak? Dobra, musimy sobie tu jeszcze zrobić prądy i tak dalej. No tutaj to w ogóle jest ciężko bardzo. Zrobimy sobie gdzieś tam z tyłu podłączenie. Dobra. Do tego zlew kuchenny i tutaj... E, czy tu mi się zmieści? Okej, taka będzie troszkę niezbyt ciekawa luka, ale... O! Dobra, to by było git. To by było git, gdyby mi się to... to gdyby to było troszkę większe. A mogę sobie te szafki troszkę zrobić inne. Na przykład takie właśnie jak to. I kuchenne. Bo to są chyba bodajże takie. By mi się dwie zmieściły. Zlew. Tak, to by były takie. Tylko bardziej bym chyba widział, żeby był zlew tu. Tutaj do tego jakaś szafeczka. To właśnie tu. Plac taki, wiecie, blat roboczy. Tu żeby sobie umyć. To jest, to jest troszkę inny odcień. Ej, to mi się nie podoba. Dlaczego to tak wygląda? A. E, mogę zmienić. Mogę... No nie za bardzo by mi o to chodziło, szczerze mówiąc. Szkoda, że nie ma takich podobnych. Ej, to mnie troszeczkę martwi. E, no bo to, no jedyne to by było takie pasujące. No ale nie za bardzo, dobra. Więc jeszcze raz. Zrobimy sobie tak. Ee... No tak. Kuchenne, takie, tylko takie jak, jak były po prostu. Dobra, coś takiego. A tutaj może być, to tu bym też w sumie widział y, jakąś szafeczkę. Więcej miejsca, żeby coś tam pochować, bo tu mamy mało miejsca akurat. Mm, dobra, ale tutaj może mi się teraz zmieści na przykład zlew kuchenny. No tylko właśnie chciałbym taki, taki ładniejszy, no. Taki się... O, to dobra, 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 dobra. Taki byłby git, tylko mówię, to sobie musimy przestawić, żeby tutaj, żeby to było tu. To było tu, mamy teraz plac roboczy, blat roboczy. Lodóweczka tutaj się jeszcze może zmieści, ale jeszcze tutaj musi być kolejna mm, właśnie szafeczka. Taką bym tutaj większą zrobił, ale się chyba nie zmieści, więc będzie musiała być taka troszeczkę mniejsza. Z taką niestety niezbyt ciekawą luką tutaj, ale coś tam sobie można schować, przypuśćmy, nie wiem co, ale coś będzie można, żeby nie było widać. Lodóweczka, dobra. Lodóweczkę, oj, to jest taka fajna lodóweczka, taka malutka, bardzo fajna. Bo taką dużą nie wiem, czy jest sens robić, nie? To jest dosyć, tutaj nie będzie mieszkało osiem osób, żeby była aż taka podwójna. Więc wydaje mi się, że właśnie coś takiego będzie całkiem dobrym pomysłem. Tylko tutaj jeszcze chyba będę musiał zrobić gdzieś kolejne gniazdeczko. Na przykład gdzieś w tym miejscu właśnie będzie jakieś kolejne gniazdeczko.
Yy, tam gdzieś z tyłu za ten, za lodóweczką, żeby go nie było, więc tam mamy lodóweczkę. Ekspres do kawy, możemy taki, o matko bosko. Yy, tutaj może nie, bo tutaj taki będzie właśnie blat roboczy, ale jeszcze musi być mikrofalówka, tak? Okej. A może by tutaj zrobić na przykład taką, jak już robię te szafki kuchenne, no to właśnie taką zrobić zabudowę, o właśnie, coś takiego, ale tutaj i, i, i tak będzie przerwa. Szkoda. Szkoda, że tutaj tak, taka przerwa jest, niestety. No ale dobra. W takim razie nie, więc ekspres do kawy będzie, puśćmy taki. Niech sobie na razie stoi tutaj, bo jeszcze mikrofalówka też sobie zrobię. Myślę, że no, taka właśnie biała. Hmm, i tu bym sobie ją mógł postawić. Albo tu. A można to jakoś tak lekko obrócić? Aha. Zajmuje sporo miejsca, ale myślę, że tak jest sporo miejsca co tutaj, więc w sumie git. W sumie git to możemy dać teraz bardziej po środku. Czajnik. Czajniczek też sobie tutaj gdzieś, myślę, możemy postawić. Na przykład tu. No i git. Do tego jeszcze jakąś tutaj widzę duże roślinki. Zrobimy sobie paproć, tylko troszkę ta kuchnia będzie mała. Mamy na to spory budżet. Nie wiem, czy tego jakoś bardziej nie rozplanować, szczerze mówiąc. Troszkę, troszkę lepiej jednak. Po tych szafek kuchennych można by zrobić ich troszeczkę więcej jeszcze. Na przykład tutaj tak. I to tak wszystko lekko poprzesuwać. Tylko jakbym sobie tutaj zrobił taką... Czy tutaj mi się, się jeszcze jakaś szafeczka fajna zmieści? No nie, też by była, też by była luka. Ale też z drugiej strony nie chcę tego aż tak cia-, tutaj ciasno robić, więc w sumie... W sumie nie, żeby tu było też trochę, trochę miejsca. Żebym sobie jeszcze jakiś stolik w sumie zrobił, żeby można było sobie tutaj zjeść. Dużą roślinę wstawimy. No właśnie, o, koło lodóweczki będzie taka fajna, duża roślinka. Całkiem spoko, musi być jeszcze jedna. Matko, tyle tych roślin. Nie przesadzacie trochę? E, tutaj przypuśćmy w kąciku bym sobie postawił. E, o, nawet nie przeszkadza. A jednak przeszkadza. A jednak przeszkadza. Przestawimy sobie. Hmm. Tutaj też nie będzie dojścia.
Tu, kto to takie rośliny chce? A ona musi być w kuchni akurat. Chyba tak, chyba musi być w kuchni. No to sobie zrobimy ją tu. Niech będzie. Dobra. Ozdoba ścienna. Do takiego tutaj to jest taki jakby ala zegar czy coś. Kalendarz. Kalendarz musi być nad lodówką. O. Mamy kalendarz, no to, ale coś by tu jeszcze można było zrobić. Co to jest? Drewniane okręgi. Okej. Yy, halo, proszę, to, proszę mi to obrócić. Czy nie mogę? Cofnij akcję, kup. Obracaj Z C. No nie mogę, no szkoda. Yy, happy, no nie bez przesady. Love to raczej gdzieś do pokoju. To to nie wiadomo co to jest. Tutaj jakieś też jakieś chyba zwierzę czy coś. To, o! Talerze! O! <laughs> Jakie talerze. Jak komuś brakuje, to proszę bardzo, bez problemu sobie można wziąć. Hmm. Mamy jeszcze spory budżet, więc no mówię, coś by tutaj jeszcze można było pododawać. Najchętniej bym sobie zrobił troszeczkę inaczej te, te szafki kuchenne, dlatego że no bardziej bym to widział właśnie w ten, o, żeby to była taka fajna tutaj zabudowa. Ale tu jest zbyt ciasno na takie rzeczy, bo będzie wtedy tutaj troszkę niezbyt dużo miejsca, a tutaj mi się nie zmieści na przykład zlew kuchenny, taki, taki w tym miejscu, żeby tutaj był zlew. O, tutaj nie ma wody, ale to, to się zaraz ogarnie. Tutaj bym zrobił szafkę, jeszcze taką zwykłą. Yy, co jest? Nie ma, że nie ma dojścia do dostępu do mebla. A, ja myślałem, że to są takie fajne kątowe do tego. Naro-, a to, bo to nie jest narożnik. Albo to jest, dobra, nieważne. To jest chyba narożnik. Tak? Tak. Czemu to tak? No nie wierzę, że to tak wygląda z takim czymś. Ej. E, szafka kuchenna, narożnik. To jest chyba ta lepsza szafka kuchenna. Że ta. Uff, no. Coś takiego. Tam bym sobie teraz dał tą mikrofalówkę. O. Tutaj czajniczek. Więcej miejsca roboczego. Więcej też szafeczek. Nie ma wody, ale to tym już się zajmuję. Gniazdka, demontaż, woda. Dobra, tu sobie jeszcze zrobię wszystko elektryczne, przyłącze wodne gdzieś tam z tyłu. No i tu mamy teraz troszkę więcej miejsca. I to jest całkiem spoko. Tu możemy sobie robić umyć, tu bym jeszcze dał jakąś zmywarkę, no ale no nie. <laughs> Nie ma miejsca. No i lampa, nie? Lampę, widzę, że tu szału nie ma z tymi lampami.
A nie ma jakiejś takiej lampy yy, po prostu na suficie? Hmm. No takie coś do kuchni dawać? Wydaje mi się, że nie jest to zbyt, zbyt fajne, szczerze mówiąc. Dałbym taką jakąś zwykłą lampkę. To to taka bardziej nocna. Nie ma czegoś na ścianę? Ne, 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 ne. Ale słaby wybór jest. Co to jest? Ale ciekawe w sumie. Tylko no bardziej na ścianę bym coś, coś, coś chciał dać. To jak wygląda? No też niezbyt ciekawe. Taką lampę. E, lampa. No totalnie, totalnie dziwne. No z takim tym. Tu możemy dać na przykład. W sumie. Albo coś... No już chyba lepsze jakieś takie zwierzątko. Jakby było. Dobra. Wystrój, okej. Więc myślę, że jest spoko, mamy wszystko ogarnięte. Zegar ścienny jeszcze jest preferowany. No do kuchni myślę, że całkiem spoko. Zrobimy sobie właśnie taki zegar tutaj. O, albo tak, żeby... Nie, to by było w sumie spoko w tym miejscu. Myślę, że mamy to gotowe, tak to wygląda. Troszkę sobie pozmieniałem, dałem większą lodówkę, taką bardziej preferowaną przez tutaj tą osobę, bo ona chce, żeby no, nie było nowocześnie, tylko bardziej właśnie vintage, rustykalnie. Także wydaje mi się, że to będzie całkiem spoko. Mamy jeszcze jakąś taką kuchenkę bardziej e, vintage na przykład. Kuchenka, chyba żeby zrobić e, na przykład taki piec, ale no nie wiem, myślę, że to nie jest za bardzo bezpieczne, już lepiej taką kuchenkę jak teraz mamy, to będzie całkiem spoko. Mamy też takie właśnie w takim starym stylu tą tutaj mikrofalówkę, wydaje mi się, fajny czajniczek, a mamy jakiś inny czajniczek na, na przykład, taki też bardziej starodawny, o, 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 do chatki. To by było chyba spoko, o, z tego by się bardziej ucieszył, albo ucieszyła. Damy taki. Dobra, mamy jeszcze spory budżet, a całkiem to spoko wygląda. Tylko, aha, bo tą lampkę tutaj usunąłem, jak robiłem lodówkę. Damy sobie pieska. No. O. No i git. Także myślę, że możemy to, moi drodzy, teraz zakończyć, bo prezentuje się całkiem, całkiem. Oddajemy zlecenie, zobaczymy. Przyszła. Czy przyszedł? Chyba przyszła. O, dobra, jest dobrze. Roślinka. No. Jest dobrze, dobrze idzie. Szafeczki. Mogły być inne, kurka wodna. Ale dobra, cieszy się, jest spoko.
Cieszy się. Jest, myślę, będzie dobrze. Uwaga, no, jest dobrze. O, to będzie, to będzie spoko. Jest ucieszona. Udało mi się. Udało mi się zrobić. Odblokowano nowe przedmioty. Wow, ale dużo my odblokowali. Zarąbiście. Także wydaje mi się, że jest dobrze. Jest mega dobrze. sześć tysięcy. Teraz możemy robić dalej. Gdzie ja, gdzie ja skończyłem tą swoją chatkę? Gdzieś koło torów, nie? Gdzieś tutaj. E, tory, tory. Chyba tam dalej będzie. O, jest. Dobra. Robimy, rozpoczynamy sobie remoncik, kawalerkę. Mm, ogólnie tak, sypialnia, łóżko, yy, siedzenie. No tutaj jakąś kuchenkę bym w sumie, no tu jest bardzo duże pomieszczenie. Tutaj mamy strasznie duże pomieszczenie. Sporo zmarnowanego miejsca. Mm, sprzedamy sobie, mamy teraz pole do popisu. Ja bym sobie zrobił ścianę, szczerze mówiąc. Yy, tylko właśnie, bardziej budowa, nie? Budowanie. Tu bym sobie zrobił po prostu jeszcze ścianę. Tu, tutaj jeszcze jakieś drz... A, dobra, musi być najpierw ściana, okej. Budowanie, tak. Tutaj drzwi. Jeszcze, tu by była, przypuśćmy, ta sypialnia na przykład. To by była sypialnia. A tą budkę z prądem sobie mogę przesunąć? Oj, nie, nie, nie ta opcja. Yy, prąd. Mogę sobie to przesunąć? Czy to jest tak na stałe? Nie, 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 nie wychodzimy. Prze- dobra. No i to by było tutaj przy wejściu. Może bardziej z tej strony, bo tutaj się otwierają drzwi, żeby nie zahaczyć. No i dobra, więc to by było raczej tak. Tutaj całkiem fajna byłaby sypialnia teraz. Damy sobie... O, sypialnia. To w sumie mamy łóżko. Przestaw, tylko czy tu mi się teraz zmieści tutaj to łóżko? No nie za bardzo, by musiało być troszkę mniejsze. Troszeczkę mniejsze, jeszcze mniejsze. O, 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 no, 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 coś takiego właśnie. O, takie łóżeczko damy sobie na przykład tutaj. Proszę bardzo. Tu bym sobie jeszcze jakieś chyba okienko mógł zrobić. To by było całkiem też spoko. Okna. Aha, tylko tu jest ten wywiew, tak? Dobrze, dobrze. Już tutaj pana przesuwamy. Yy, prze... No. No halo, do którego mam tutaj przejść, żeby to przesunąć? Nie ta opcja.
Do bodajże tutaj. Kra- kratki. Ja chcę to usunąć. Demontaż. O. Gniazdka, krateczkę sobie zrobimy. No tutaj może nie. Nad drzwiami też nie mogę. W toalecie wypadałoby zrobić, żeby był po prostu wywiew. Ale też bym tutaj okno gdzieś zrobił. To tutaj będzie wywiew. To w sumie w łazience okno to tak trochę... Myślę, że nie, nie za bardzo. Nie, nie, nie. Tam nie będzie okna, będzie jeszcze tylko podglądali ludzie. Mm, by, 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 okna. Tu będzie okno. O. Tu będzie okno, tu będzie okno. Tutaj mamy okna. Myślę, że tutaj jedno wystarczy. Tu jest kolejne, więc spoko. W łazience nie będzie. Dobrze. Mamy teraz... Musimy, musimy nam teraz tych pieniędzy starczyć. Ogólne. Siedzenie. Dobra. Tu... O, wow. Zielona kanapa. Ale ładna kanapa. I tu bym sobie gdzieś zagospodarował troszeczkę na jakąś taką mini kuchenkę. Tutaj przypuśćmy, gdzie mamy... Proszę, mamy tu jakieś blaty? Mamy blaty. Tutaj bym właśnie widział taki blat roboczy, bo to wiecie, przy oknie dużo, dużo miejsca. Do tego jakąś kuchenkę. Żeby mnie tylko hajs zaraz nie, nie zjadł. Musimy pilnować się teraz. I lodóweczkę. Lodóweczka. No, albo szafeczka. Zamiast lodóweczka. Dobra, znowu mamy tak troszkę, troszkę miejsca tutaj zmarnowanego. No ale dobra. Także to mamy, to by było gotowe. Siedzenie, na przykład zrobimy sobie taką właśnie kanapę tutaj w tym miejscu. O. Tutaj byłaby kanapka, lodówka. Chyba żeby taką mniejszą lodówkę zrobić. Tak prezentuje się, powiedzmy, efekt końcowy. Najbardziej podoba mi się tutaj ten pokój, bo jest taki fajny, ciepły. Mamy łóżeczko i w sumie tyle, ale też no, nie ma dużych wymagań tutaj. Ale zmieściłem nawet taką mini jadalnię jeszcze, powiedzmy. Mamy dosyć fajną tutaj kanapę, sofę. No i tak też tutaj wygląda kuchnia. Dałem sobie tą kuchenkę bardziej w prawo, żeby tak nie była zaraz obok lodówki. I myślę, że może być. <laughs> Może być, zobaczymy, co to z tego będzie. Także wychodzimy sobie z tego. Ok, jeszcze musi być grzewcze. Mamy tu jakąś, widzę, ulepszenie. Ogrzewanie.
Well, the only thing left is installing the vents in rooms with no heating.
Skonfigurujemy sobie. Na szczęście mam jeszcze trochę pieniędzy. Uff, całe szczęście.
Once
Zainstalowanie kratki w każdym pokoju. Aha, dobrze. E, zainstalowanie kratki. Może być problem z tym lekki. E, ale tutaj widzę, że... O, nad oknem.
Dobra, no tutaj pokazuję, że mogę, to, to mogę. Okej, tu myślę, że też gdzieś nad kuchenką sobie zrobimy.
Good job.
Okej.
Now let's head to the exit.
I każdy pokój ma. Teraz możemy wyjść z mieszkania. Oczywiście. Mam nadzieję, że to jakieś nam fajne pieniądze przyniesie. Mamy, widzę, chleb odblokowaliśmy sobie. Spoko. Jakąś nową lodówkę, nowe ściany i w ogóle podłogi, nowy stół, taki bardziej jakby do garażu wygląda, jakiś roboczy, ale no spoko. Dobra, i mamy nowy element telefonu, czyli co to jest? Co to jest?
Looks like you've got the place ready to go.
Nie wiem, co to miało być.
Let's go to the open house panel and start it right now.
Dobrze. Nasz lokal jest gotowy na wynajem.
During an open house, people interested in your rental will come.
Dobra, rozpocznij dzień otwarty. Rozpocznij. Za zero.
Looks like we got our first potential tenant.
O, mamy pierwszą klientkę, już sobie zwiedza łazienkę, gdzie będzie się kąpać, gdzie będzie sobie myć.
How exciting. Let's click on her and try to make a good deal. Keep in mind that the better the first impression your property makes, the more your tenants will be willing to pay for it.
No, masz prysznic, więc spoko. Mam nadzieję, że... O ty! O ty, nie podoba się prysznic. Co byś chciała? Wannę? Gdzie tu byś chciała wannę? Gdzie? Koło kibla? Czy w pokoju swoim? Dobra, widzi, widzi, że jest kuchenka. Powinna się ucieszyć. Dokładnie, bo tego nie było chyba. Tego nie było, że to ma, ma w ogóle być. Więc to akurat spoko, to mi się podoba. No dalej zwiedzaj. Dalej, o. Mebelki. Miejsce na jakieś szpargały. Aha. Okej, ale no tak średnio bym powiedział, ale no... Ciesz się, że masz w ogóle. Gdziekolwiek trzymać swoje nawet rzeczy, bo nie masz gdzie. No tego też nie było, więc... Aha, okej, widzisz, że ona nie lubi siedzieć, woli stać. Więc zaraz wam to, zaraz, zaraz ci to usunę. Pokaż w ogóle, jak to wygląda. Targuj się. <laughs> Targuj się, sobie mogę się targować? Dobra. Nie ma, nie, nie, nie ma problemu. Wybrana kwota czynszu. Zaproponuj warunki. Pełny przychód z... Dobra, długość najmu trzydzieści dni. Cena apartamentu, jak dam wyższą cenę, będzie jakaś inna minka. Damy sobie kwota czynszu, przypuśćmy dwa tysiące, drogo strasznie. Ona chce na trzydzieści dni, dobra. Tylko damy sobie dwa, dwa i pół. Zysk tysiąc pięćset. To jest spoko, myślę. Zaproponujemy warunki. Ile byście... tysiąc złotych? Jakby to wtedy wyglądało? No serio? Zysk taki mały? No nie, to ja, ja ci mogę zejść do tysiąca stu. No a już lepiej. No nie, no, no, no. No dwa, nie, no nie wiem, ja ci mogę dać. No niecałe dwa koła.
No. Dobra.
Good job. We've got our first tenant.
Niech będzie. Niech będzie, więc będzie jakiś przychód i to jest bardzo fajne.
I hope she'll like the place you've designed.
Witamy FanCity, coś tam pisało. Zdobądź re reputację i udowodnij, że jesteś solidnym agentem. Bardzo fajne. Momencik. Burmistrz ma dla ciebie ważne zadanie. O kurde. Szuka nowego zadania. Zadania na twoim telefonie komórkowym. Mm, I zawartość funkcji. O, w końcu mamy coś ze zwierzątkami. Ale to, moi drodzy, będziemy sobie robić na kolejnym odcinku. Tak samo jak elitarne kontrakty, które wyglądają naprawdę ciekawie. Ja się z wami żegnam. Widzimy się na kolejnych materiałach. Na razie. Pa, pa!